Zapraszamy do obejrzenia pierwszego odcinka dokumentu, w którym postaramy się odpowiedzieć na podstawowe pytania dotyczące zjawiska pożaru oraz dlaczego tak trudno spalić dobry dom. Bezpieczeństwo pożarowe jest jedną z najważniejszych cech budynku. Lęk przed utratą dorobku życia lub, co gorsze, lęk przed utratą życia utrudnia podjęcie dobrej decyzji dotyczącej wyboru konstrukcji wymarzonego domu. Oglądając relacje z różnych pożarów, zastanawiamy się, czy zdołalibyśmy się uratować z naszego domu, czy nasz dom przetrwałby pożar.
27 czerwca, tuż przed godziną 23, doszło do pożaru budynku wielorodzinnego przy ulicy Zamkowej 2 w Pieszycach. Ogień zajął zamieszkałe poddasze i piętro budynku, gdzie były uwięzione osoby. Strażakom w ostatniej chwili przy pomocy drabiny udało się wydostać dwójkę dzieci i mężczyznę z płonącego domu.
Dr Paweł Sulik z Zakładu Badań Ogniowych Instytutu Techniki Budowlanej przeanalizuje sam pożar oraz dokona ekspertyzy budynku po pożarze.
2 dni temu mieliśmy tutaj kontrolowany pożar przy współudziale Państwowej Straży Pożarnej oraz Instytutu Techniki Budowlanej, jak również naszych partnerów, którzy dostarczyli technologię. Dzisiaj obejrzymy sobie, co się tak naprawdę wydarzyło i opowiemy sobie o kilku szczegółach, które są bardzo istotne z uwagi na bezpieczeństwo pożarowe. Zapraszam. Widok ogólny pomieszczenia ewidentnie wygląda, że duży pożar tu był rzeczywiście, tu się paliło ponad 200 kg drewna, jak również mieliśmy rząd wielkości 250 MJ na metr kwadratowy. Państwo widzicie, jak wyglądają ściany. Spróbujemy dotrzeć do konstrukcji drewnianej, zobaczyć, co się zdarzyło po pożarze. Należy zwrócić uwagę na wiele szczegółów, o których powiemy później. Bardzo proszę, gdyby panowie mogli nam wykonać odkrywkę, będziemy zobowiązani.
Mieliśmy podwójne opłytowanie i instalacja nie została naruszona. W tym pomieszczeniu mieliśmy przy suficie po temperaturę powyżej 900 stopni, czyli bardzo, bardzo wysoką. To jest temperatura, która normalnie odpowiada badaniom odporności ogniowej dla 60 minut. Więc jeżeli się odpowiednio w sposób wykona tego typu elementy, to widać, że po prostu te, które są wrażliwe na działanie temperatury, na przykład kable elektryczne, potrafią zostać nienaruszone. Spróbujemy odkryć to miejsce, gdzie znajduje się konstrukcja drewniana, tak żeby zobaczyć, czy nie została nadpalona. Proszę Państwa, no, jak Państwo widzicie, te kantówki są całkowicie nie zniszczone. One po prostu, gdybyśmy je zdemontowali, moglibyśmy, że tak powiem, ponownie użyć, ponieważ one w ogóle nie ma na nich śladu ognia. Z czego to się bierze? Przede wszystkim, po pierwsze, podwójne opłytowanie. Podwójne opłytowanie, proszę Państwa, powoduje, że nie popełniamy błędu, który zazwyczaj może powstać na styku pojedynczej płyty. Zwróćcie uwagę, że również Eurokod o tym mówi, że jeżeli mamy odpowiednią szczelinę tutaj, czyli powyżej 2 mm, to ta odporność ogniowa tego typu elementów jest dużo, takiej płyta daje dużo mniejszą tą odporność ogniową. Rząd wielkości, powiedzmy, dla 12,5 mm płyty to będzie, oczywiście ogniowej płyty, będzie to wtedy 12 minut. W przypadku, kiedy mamy małe te szczeliny, czyli poniżej 2 mm odpowiednio wykończone, mamy, proszę Państwa, rząd wielkości 21, ale to nie jest tak naprawdę najistotniejsze. Najistotniejsze w tym wszystkim jest to, w jaki sposób te płyty zostały przymocowane do konstrukcji nośnej. Proszę zwrócić uwagę na te zszywki. Te zszywki, proszę Państwa, mają równiuteńkie odległości i zagłębienie tych zszywek jest dokładnie określone. W tym całym badaniu, a tu były 3 badania, ani razu nie zdarzyło się, żeby łącznik okazał się tym najsłabszym elementem. Spróbujemy jeszcze sobie dwa, trzy słowa powiedzieć o tym, co się zdarzyło na stropie. Widzimy lekko osmalone, proszę Państwa, te elementy, natomiast musimy sobie zdać sprawę, że to wynikało później z prowadzonej akcji ratowniczej. Jak Państwowa Straż Pożarna gasiła ten pożar, ponieważ osiągnęliśmy odpowiedni czas i odpowiednie warunki temperaturowe, no to oczywiście tutaj z tej sadzy się podniósł ten taki dym, no i częściowo został osadzony na tej konstrukcji, natomiast ona jest w ogóle tak naprawdę nietknięta przez ogień. Tu te płyty, proszę Państwa, one spadły tylko i wyłącznie dlatego, że z chwilą, kiedy koledzy ze straży dużym strumieniem wody podziałali na ten sufit, no to płyty namokły, one już pamiętajmy, że Były tam prawie godzinę w ogniu, czyli one już bardzo dużo dostały, no i wtedy pod własnym ciężarem odpadły. Kolejna rzecz bardzo istotna, zwróćcie Państwo uwagę, w jaki sposób ta wełna mineralna jest, że tak powiem, zamocowana. Oczywiście mamy tutaj łaty, mamy te belki takie krokwie, tutaj dwutowe akurat są belki i mamy, proszę Państwa, tą wełnę, która jest na drucie stalowym. Czyli jest drut stalowy, na którym ta wełna, że tak powiem, spoczywa i to oznacza, że musiałyby być temperatury takie, które by spowodowały przepalenie drutu stalowego, czyli temperatura rząd wielkości 1500 w ogóle nieosiągalna, że można mówić o tym, że żeby ta wełna sama z siebie spadła. I popatrzmy na tą wełnę. Wełna, proszę Państwa, wełna szklana. Oczywiście z czego się wełna składa, jakbyśmy sobie popatrzyli. Jakbyśmy powiedzieli, że się składa, proszę Państwa, ze szkła, to nie o to chodzi. Jest po prostu minerał, część mineralna, jest lepiszcze i jest część, która, proszę Państwa, ma spowodować, żeby ona tego brudu nie przyklejało się do niej właśnie. I tu zaczął się te lepiszcze, ten polimer się, że tak powiem, on zaczął wytapiać. Natomiast samo włókno, jak Państwo widzicie, to włókno ciągle jeszcze jest. Zmieniło troszkę kolor, tu mamy ten żółty, tu mamy bardziej biały, ale to jest związane właśnie z tym, że część tego lepiszcza, tego polimeru, który się znajdował w nim, zostało już, że tak powiem, wyalienowało z tej części płyty z wełny mineralnej, która też jest materiałem niepalnym, co warto podkreślić. Proszę zwrócić uwagę na tą kamerę. Tu była kamera, która taka profesjonalna kamera, która była przeznaczona do badania pożarów. Z tej kamery w zasadzie nie zostało nic. My możemy wyjąć, o właśnie mi się ją udało. Tu wszystko jest opalone, mimo że to jest, proszę Państwa, oczywiście stalowa obudowa. Tu przy obiektywie jedynie było tam szkło i taki specjalny kompozyt, który powoduje, że może wytrzymać temperaturę powyżej 400 stopni. Ona już tam w którejś tam minucie badania nam przestała funkcjonować i to świadczy też między innymi o temperaturach. My mieliśmy też tutaj wszędzie termopary, te wykresy termopar i tak dalej. My oczywiście będziemy później mówili, jakie to dokładnie te warunki termiczne panowały. Ja z pamięci wspomniałem tylko o tym, że to było prawie 1900 ileś stopni, 900 chyba 40, jeżeli dobrze pamiętam, rząd wielkości i tak naprawdę warunki pożaru w pełni rozwiniętego. Tu początkowo ten pożar się nie mógł rozwinąć z uwagi na to, że tego typu pomieszczenia są, proszę Państwa, pomieszczeniami bardzo szczelnymi. I taka generalna zasada, jeżeli macie dobre okna, jeżeli macie zamknięte drzwi, to były drzwi, zwykłe, proste drzwi w klasie EI30, tak naprawdę ze względów akustycznych, innych, że tak powiem, to i tak takie drzwi trzeba zastosować. I te drzwi, proszę Państwa, powodowały, że był niewielki dopływ tlenu i pożar nie mógł się rozwinąć. My w naszym scenariuszu musieliśmy wtedy, żeby ten większe rozgorzenie nastąpiło, wykorzystać, że tak powiem, Państwową Straż Pożarną, która wybiła okno, dostarczyła tego tlenu więcej, żeby ten pożar się rozwinął. Ale prawda jest też taka, że Mogła zajść taka sytuacja, że po prostu ten pożar sam z siebie by wygasł. Prawdopodobieństwo tego jest bardzo, bardzo duże i osoba, która by znajdowała się za ścianą, tak naprawdę i spała, ona by nawet nie widziała, że takie zagrożenie by było. To też, mówię, świadczy bardzo dobrze o konstrukcjach, które są szczelne. One oczywiście otwarte dyfuzyjnie, ściany muszą być tak dalej, natomiast sama konstrukcja ma być szczelna tak, żeby, że tak powiem, nie prowadzić do zagrożeń. Na koniec jeszcze dwa, trzy słowa. Widzicie Państwo te peszele. No to, proszę Państwa, każdy wie, że to byle zapalniczka i to płonie i cieknie, kapie. Tu nic takiego nie mieliśmy, z niczym takim nie mieliśmy do czynienia. Jeszcze jedną rzecz Państwu powiem. Ja te drzwiczki na chwileczkę sobie tu na bok odstawię. Pokażę Państwu, jak te drzwiczki wyglądały od strony ognia, czyli fantastycznie tutaj się zwęgliło. To jak widać, żeby to były drzwi, które były na jakimś materiale drewnopochodnym. Materiał drewnopochodny ma, znaczy w ogóle drewno ma to do siebie, że ono jako jedno z nielicznych potrafi z ogniem walczyć w sposób taki czynny. Stal, proszę Państwa, zdeformuje się, aluminium popłynie, natomiast drewno zwęgla się i z drugiej strony, jak Państwo widzicie, to jak ja bym sobie oczywiście wymył to odpowiednio to i stukał, to jest ten głos, który wskazuje na to, że drzwi spełniły w 100% swoją rolę. Jeszcze jedna rzecz, która bardzo, bardzo ważna. W pożarze, proszę Państwa, często się uważa, że materiały niepalne to są takie materiały, które są bardzo bezpieczne. To jest nieprawda. Jeżeli byście mnie zapytali, czy ja jestem w stanie zrobić z materiału palnego jak drewno, na przykład strop, i z materiału niepalnego jak stal, strop, które by różniły się w sposób zasadniczy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to zdecydowanie tak i ten drewniany byłby bezpieczniejszy. Stal ma to do siebie, że ona wraz z wzrostem temperatury, ona, proszę Państwa, bardzo szybko ucieka jej moduł Younga, czyli maleje moduł Younga, co oznacza, że bardzo rośnie ugięcie. Jeżeli rośnie ugięcie, to taki sufit by się zdeformował, a jakby się zdeformował, to wiadomo, że płyty same z siebie by też miały ten problem, po prostu by gdzieś popękały na stykach, ogień by się dostał do środka i mielibyśmy problem. Tutaj, proszę Państwa, jakbyśmy przyłożyli sobie poziomicę, to by się okazało, że to pozostało w poziomie. Znaczy to po prostu nie traci, nie deformuje się, co też jest bardzo, bardzo ważne dla konstrukcji budynku. Tu na tych ścianach to były ściany o odporności ogniowej EI60 i bez problemu sobie poradziły. Tu zresztą widać, jaki duży zapas był, proszę Państwa, skoro jeszcze w ogóle nie jest obciążony, bo pamiętajcie, że z drugiej strony też jest ściana i z drugiej strony tak naprawdę się mierzy temperatury. My mieliśmy temperatury mierzone z drugiej strony, to tam były 20 parę stopni, czyli temperatura w zasadzie pokojowa nieustannie była po drugiej stronie. Spójrzmy na sposób zamocowania tego okna. Okno oczywiście się wypaliło, bo to jest rzecz normalna.
Okno było z PCV. No to są temperatury, które powodują, że takie okno się wyleci. Jak Państwo widzicie, te okna z PCV to też nie jest tak, że nie uda mi się pewnie wyrwać, ale to nie jest tak, że to jest tylko samo PCV. Mamy w środku zbrojenie, czyli mamy element stalowy, który zapewnia sztywność tego okna. Natomiast my tutaj sobie spróbujemy otworzyć fragment, jak to zostało zamocowane i dlaczego, proszę Państwa, nie zdarzyło się nic złego tutaj przy mocowaniu tego okna, bo jeżeli jest prawidłowo zamocowane, to właśnie nie ma możliwości. Raz, że nie ucieka nam, proszę Państwa, temperatura, czyli nie mamy strat w zwykłym takim normalnym użytkowaniu, czyli na to, co budynki się projektuje, ale w sytuacji ekstremalnej również nie mamy tych problemów. Tu, jak Państwo widzicie, tu tą folię widać, ale tą folię widać też tutaj, proszę Państwa, czyli zwróćcie uwagę, jak tu ościeże okna zostały wykonane, oczywiście mocowanie, mamy tą izolację, tutaj Państwo widzicie, to jest fragment uszczelki okna i ramy okna. Tu zresztą widać ten plastik, prawda? Czyli tak mamy. A tu, jak Państwo widzicie, dalej mamy, proszę Państwa, tak, płytę gipsową, którą ja oderwę i, proszę Państwa, czyściutka folia. No nie trzeba Państwu tłumaczyć, że folia, że tak powiem, dosyć łatwo ulega spaleniu. Tędy, proszę Państwa, ten cały rozwinięty pożar, ten ogień się wychodził. Zresztą to będzie widać na nagraniu, więc będziemy widzieli, że ten ogień tu był. A mimo wszystko, jeżeli odpowiednio się wykona detale tego typu rozwiązań technicznych, no to jak widać tutaj mamy, proszę Państwa, element, który raz, że pod tą folią nic się nie zdarzyło. Tu proszę bardzo, zerwiemy. Widać element, który nie został, proszę Państwa, zniszczony poza tym lekkim osmoleniem tutaj. Tu jest żywe drewno. Jak również bardzo ważna rzecz, nie wiem, czy na detalu będzie widać. Proszę zwrócić uwagę, po pierwsze, te elementy drewniane są strugane. To struganie powoduje, że, proszę Państwa, ten ogień to jest troszkę tak jak z pająkiem, który wpadnie do wanny i ten pająk, jak jest wanna brudna, to jest w stanie wyjść. Jak jest czyściutka, to nie jest w stanie wyjść. Ogień, gdyby to była zwykła taka nieprzetarta kantóweczka, to ten ogień miałby dużo tych elementów, tak jak te drzazgi, i mógłby się o coś zaczepić i łatwiej by się zapalił. Jak on jest, proszę Państwa, odpowiednio obrobiony, to tego nie ma. A druga rzecz, która jest bardzo ważna w tego typu konstrukcjach, zresztą wszędzie, jak Państwo zwrócicie uwagę, proszę zwrócić uwagę na to fazowanie. Tu jest fazowanie naroży, czyli mamy sfazowane naroża, które powodują, że mamy, proszę Państwa, nie ma tego elementu, gdzie temu ogniowi się łatwiej zapalić. Coś w rodzaju, proszę Państwa, takiego zaoblenia. I to jest kluczowy element, jeżeli ktoś chce wybudować budynek o tego typu konstrukcji.
Przykładowo w przypadku scenariusza pożarowego P1 zaprojektowano pożar w taki sposób, aby zależność temperatura, ta oś i czas jak najbardziej była zbliżona do tzw. krzywej standardowej N, oznaczonej czarną przerywaną linią na wykresie, do której odwołują się obowiązujące wymagania zawarte w warunkach technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Pożary mogą być kontrolowane zarówno przez paliwo, jak i przez wentylację. I właśnie z tym drugim przypadkiem mamy do czynienia w tym punkcie wykresu, gdzie pomimo wystarczającej ilości paliwa, czyli paliwo, które zlokalizowane było tutaj, brak dopływu powietrza przez m.in. okna i drzwi przydusił rozwój pożaru. Fakt ten jedynie potwierdza bardzo dobrą izolacyjność powietrzną tego typu budynków, co m.in. jest związane z ich energooszczędnością. Tego typu cecha oznacza również korzyści z uwagi na bezpieczeństwo pożarowe, ponieważ w zamkniętym pomieszczeniu pożar nie miał szans na pełne rozgorzenie i zgasłby samoczynnie, zapewniając bezpieczeństwo pożarowe budynkowi i brak rozprzestrzeniania się oczywiście na pozostałe pomieszczenia. Potwierdza to również zasadę, że spać powinno się w pomieszczeniach z zamkniętymi drzwiami, bo nawet zwykłe drzwi w przypadku pożaru ograniczają rozprzestrzenianie się gorących i toksycznych gazów pożarowych, co oznacza, że znacznie wydłużają czas na ewentualną skuteczną ewakuację. W celu zapewnienia rozwoju pożaru, tak jak tutaj widzimy, niezbędne więc było dostarczenie powietrza i w omawianym scenariuszu zrealizowano to poprzez wybicie szyby w oknie. Tej szyby, co skutkowało bardzo szybkim wzrostem temperatury do poziomu krzywej standardowej przytoczonej w wymaganiach, a więc realnie odwzorowującej w pełni rozwinięty pożar w pomieszczeniu, pozwalający na rzetelną ocenę zachowania się konstrukcji budynku. Tu dokładnie widać, że te wykresy się pokrywają. W celu oceny warunków ewakuacji, czyli tym korytarzem, mierzono również temperatury po zewnętrznej stronie drzwi do pomieszczenia od strony korytarza. To są te termopary na tych drzwiach zlokalizowane. Wyraźnie widać, że drewniane drzwi o klasie odporności ogniowej EI30 prawie do 30 minuty, tutaj widać to, zachowały oczekiwaną izolacyjność ogniową, co gwarantowało możliwość przeprowadzenia bezpiecznej i skutecznej ewakuacji z pozostałych pomieszczeń, czyli z pomieszczenia tego oraz pomieszczenia tego.
Bardzo symptomatyczne jest to, że odpowiednio wykonane drewniane drzwi przeciwpożarowe o grubości około zaledwie 4 cm od strony korytarza nagrzały się do temperatury 40-50 stopni. Tutaj to widać. W zasadzie przez cały czas tego eksperymentu były podobne temperatury, podczas gdy w pomieszczeniu panowała temperatura około 900 stopni, co widać tutaj dokładnie, bo to jest ten sam czas między 30 a 35 minutą, powiedzmy 25 a 30 minutą widać tutaj, a później lokalnie przekraczając nawet 1000. Świadczy to o bardzo bezpiecznym i przewidywalnym zachowaniu w pożarze elementów wykonanych z drewna, a jednocześnie potwierdza się, że zaprojektowanie i wykonanie bezpiecznych pożarowo wielorodzinnych budynków o konstrukcji drewnianej w dzisiejszych czasach przy dostępnych technologiach produkcji opartych na prefabrykacji oraz wysokiej jakości niepalnych materiałach wykorzystywanych jako izolacja termiczna i akustyczna oraz okładzin, bo one odgrywały kluczową rolę w tym wypadku, na przykład na bazie gipsu, jest wbrew wielu stereotypom możliwe. Potwierdzeniem tych słów są działania Ministerstwa Klimatu, realizującego projekt strategiczny Budownictwo Drewniane w ramach strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, czy działania spółki Polskie Domy Drewniane, której celem jest budowanie budynków mieszkalnych oraz usługowych w technologiach drewnianych z wykorzystaniem krajowego potencjału przemysłu drzewnego i budowlanego oraz bazy surowcowej.
W dzisiejszym odcinku dowiedzieliśmy się, jakie czynniki zapewniają bezpieczeństwo pożarowe w budynku.